Czy się stoi, czy się leży, 2000 się należy. O wszystkim, co na kartki, o ogromnych kolejkach po wszystko i o tym, że nic nie było, a wszystko było, czyli o absurdach okresu PRL-u opowiadał w piątek felietonista Michał Ogórek. Satyryk spotkał się z mieszkańcami naszego regionu po raz pierwszy. Ciężko jednak było znaleźć na widowni osobę, której nie dotyczyłyby paradoksy okresu słusznie minionego. Wielu słuchaczy zebranych w Kępińskim Ośrodku Kultury ochoczo włączała się w rozmowę Michała Ogórka i Grzegorza Leksa, przypominając paradoksy, które im z kolei najbardziej zapadły w pamięć. Michał Ogórek wspominał m.in. o barach mlecznych, wszechobecnych kartkach, o kiełbasie, która mimo iż leżała na ladzie, to której według pani Helenki ze sklepu tak naprawdę przecież nie było, oraz o pierwszym sekretarzu Władysławie Gomułce, który nasłuchując radia Wolna Europa denerwował się na zagłuszenia, które sam kazał prowadzić. Podczas rozmowy przypomniano także słynne niejadalne kubańskie pomarańcze oraz polskiego malucha, do którego śmiało wchodziła cała rodzina i który zmotoryzował Polskę. Autor felietonów oraz książek stwierdził też, że ciężko porównywać absurdy okresu PRL-u do tych, z którymi spotykamy się teraz, a których też jest naprawdę sporo.
Ja myślę, że trudno to nawet porównywać, dlatego że te absurdy PRL-u, o które pan pyta, to mieliśmy takie oswojone wtedy już. To znaczy każdy z nas już wiedział, w czym żyje i było łatwiej o dystans do tego, bo po prostu mieliśmy to wszystko, to było nasze takie własne. Po 1989 roku zaczęło się coś takiego, że wszystko zaczęło być nagle nowe, obce i na przykład nie mieliśmy takiego wyczucia jeszcze. I proszę zauważyć, że śmiechu było mniej początkowo, bo ludzie byli bardziej wystraszeni tym wszystkim, co się działo. Teraz mam wrażenie, że kiedy już wszystko znowu tak jakby opanowaliśmy i to już jest nasze, kolejna w tej chwili następuje rewolucja, <laughs> wszystko się przewraca i znowu nie bardzo wiemy, na czym stoimy. Tego się trochę obawiam.
A jak najlepiej reagować na takie absurdy dnia codziennego? Śmiechem, czy po prostu przechodzić obok nich obojętnie?
Znaczy, absurd niezauważany nie jest absurdem, no bo to po prostu coś jest, co uważamy za coś oczywistego, także to nie jest ta kategoria. Ja myślę, że naszą specjalnością, polską specjalnością jest właśnie takie, żeśmy się tymi absurdami zaczęli bawić. To zaczęło nas właściwie bardzo często nawet można powiedzieć, że to stało się naszą specjalnością taką i mamy nawet poczucie pewnej dumy z tego, <laughs> że to właśnie są nasze polskie absurdy i my pośród nich żyjemy. No wtedy absurd ma jakiś sens i jakiś społeczną wartość.
A nie brakuje panu kogoś takiego jak Bareja, który by pokazał te absurdy, które mamy obecnie właśnie w tak prześmiewczy sposób jak kiedyś?
Ja tylko chcę panu przypomnieć, nie przypomnieć, pan jest młody, ale powiedzieć, że jak Bareja kręcił te swoje filmy, to wcale on nie był tak dobrze przyjmowane, ponieważ jest to, proszę zwrócić uwagę, to jest właściwie ten jego sposób śmiania się z rzeczywistości, to jest takie przedrzeźnianie tej rzeczywistości. To nie jest satyra W takim normalnym pojęciu tego słowa, tylko to jest takie trochę przedrzeźnianie tej rzeczywistości. Ludzie nie chcieli tego wówczas oglądać, ponieważ to mieli na co dzień. Nie chcieli oglądać tych kolejek, tego wszystkiego. Po co to oglądać w kinie, skoro to można zobaczyć na ulicy, prawda? Dopiero dzisiaj widzimy wartość tych filmów, ponieważ to jest jakby taki trochę dokument tego, co się tam wówczas działo. I to dopiero nas śmieszy, kiedy możemy już na to spojrzeć z dystansu.
A brakuje panu czegoś z czasów PRL-u, właśnie związanego chociażby z tego typu wydarzeniami? Czegoś, czego teraz nie ma i już nie będzie?
Mnie z tego czasu nie brakuje. <laughs>